I love this game. Took me from rags to riches. Let's go!
Cześć, Mateusz Ligęza, program NBA od podstaw, a w dzisiejszym odcinku m.in. o początkach naszej ukochanej NBA, o tym, skąd ta liga się wywodzi i dlaczego rozpadła się liga NBL, o George'u Mikanie, którego postać Wam teraz przybliżę, a wspominałem już o nim w poprzednim odcinku, i o tym, kto jako pierwszy zdobył punkty w lidze NBA. Zostańcie ze mną. George Mikan przyszedł na świat 18 czerwca 1924 roku. Gigantowi mierzącemu 208 cm wzrostu zawsze towarzyszył szeroki uśmiech na twarzy oraz charakterystyczne duże okulary. Na parkiecie zapamiętany został głównie za swój popisowy rzut hakiem, na podstawie którego wymyślono wiecznie nazwany później Mikan Drill. Mało kto wie, że niewiele brakowało, by w ogóle nie zagrał w koszykówkę. Dlaczego? Jako mały chłopiec makabrycznie roztrzaskał swoje kolano i półtora roku musiał przeleżeć w łóżku. Później też niewiele wskazywało na to, że będzie on jednym z najwybitniejszych koszykarzy swoich czasów, bowiem George chciał zostać księdzem. Uczęszczał nawet do seminarium duchownego w Chicago. Na szczęście dla fanów basketu tak się jednak nie stało. Mr. Basketball wybrał się na studia, gdzie na jego talencie poznał się Ray Meyer, trener uniwersyteckiej drużyny koszykarskiej DePaul Blue Demons. Meyer widział potencjał w inteligentnym, choć nieco nieśmiałym pierwszoroczniaku. Zaczął spędzać z Mikanem po kilka godzin dziennie na treningach, uczył go m.in. wcześniej wspomnianego rzutu hakiem i w ciągu kilku miesięcy sprawił, że George Mikan stał się agresywnym i pewnym siebie zawodnikiem, który czynił stałe postępy. Jako ciekawostkę warto dodać, że Mr. Basketball brał równolegle do koszykarskich lekcje tańca, które poprawiły jego koordynację, atletyczność i pracę nóg. Występował w lidze NCAA, gdzie dwukrotnie wybrano go najlepszym graczem rozgrywek w latach 44-45. W 1945 roku poprowadził Blue Demons do zwycięstwa w turnieju ogólnokrajowym, co do dzisiaj jest największym osiągnięciem ekipy z Uniwersytetu DePaul. Mikan swoją dalszą karierę pragnął kontynuować w lidze NBL. Podpisał kontrakt z należącymi do ligi Chicago American Gears, których poprowadził do mistrzostwa w sezonie 1946-47 po wygranym finale 3-2 z Rochester Royals. Niestety dla fanów coraz prężniej rozwijającego się basketu czarne chmury zawisły nad Narodową Ligą Koszykówki.
Chociaż wydawało się, że liga ta została zbudowana na trwałych fundamentach i czeka ją przyszłość, Maurice White, właściciel American Gear Company oraz ekipy z Chicago, usiłował stworzyć własną, konkurencyjną 24-zespołową ligę wokół Mikana. Plan utworzenia Professional Basketball League of America jednak nie wypalił, a jego ekipa upadła. Kontrakt George'a Mikana przeszedł w ręce Minneapolis Lakers. W parze z Jimem Pollardem doprowadził swój nowy klub do tytułu mistrzowskiego w rozgrywkach NBL 1947-48. W finale wygrali 3-1 z Royals. Zamierzenia White'a zachwiały ligą NBL na tyle mocno, że przetrwała ona tylko do 1949 roku. 3 lata wcześniej powstała nowa liga, Basketball Association of America. Była całkiem nieźle zorganizowana i zarządzana przez bogatych właścicieli. Dysponowała dużymi i nowoczesnymi jak na owe czasy halami, zupełnie inaczej niż w przypadku Narodowej Ligi Koszykówki, których zespoły rozgrywały swoje spotkania w prowizorycznych okolicznościach, w miejscach często nie nadających się do gry. Prezydentem BAA był Maurice Podoloff, mały wielki człowiek NBA, mierzący zaledwie 157 cm wzrostu, dał sygnał do budowy najlepszej ligi na świecie. W skład utworzonej przez Podoloffa ligi w pierwszym sezonie jej istnienia wchodziło 11 drużyn. Boston Celtics, Chicago Stags, Cleveland Rebels, Detroit Falcons, New York Knickerbockers, Philadelphia Warriors, Pittsburgh Ironmen, Providence Steamrollers, St. Louis Bombers, Toronto Huskies i Washington Capitals. Podzielono je na dwie dywizje, wschodnią i zachodnią. Jak łatwo zauważyć, ekipy wywodziły się głównie z dużych miast. Liga miała większy zasięg, udało się nawet przekroczyć granice USA za sprawą kanadyjskiego zespołu Huskies. Początki są zawsze trudne i tak właśnie było w przypadku BAA. W pierwszych rozgrywkach najlepsi okazali się być zawodnicy z Filadelfii, chociaż sezon zasadniczy wygrali Capitals pod wodzą samego Reda Auerbacha, później szkoleniowca Celtics. Po sezonie gry z ligi wycofali się Rebels, Falcons, Huskies oraz Ironman, zmniejszając ligę z 11 do 7 ekip. Na szczęście Podoloff namówił zespół Baltimore Bullets do opuszczenia American Basketball League, czyli drugorzędnej ligi wschodniego wybrzeża, i dołączenia do rozgrywek ligi BAA. Taki ruch spowodował, że w rozgrywkach brała parzysta liczba 8 zespołów, które rywalizowały o drugi tytuł w historii ligi. Poziom rywalizacji nie zaskoczył graczy z Baltimore, którzy bez większych problemów sięgnęli po tytuł mistrzowski. Najważniejszym posunięciem w kolejnym sezonie było namówienie do gry w lidze czterech ekip występujących do tej pory w Narodowej Lidze Koszykówki.
Prezydent BAA nakłonił Fort Wayne Pistons, Rochester Royals, Minneapolis Lakers oraz Indianapolis Jets do zmiany otoczenia. Status ligi zyskał na wartości nie tylko ze względu na pozyskanie czterech ówcześnie najlepszych zespołów konkurencyjnej ligi, ale również ze względu na jej gwiazdę, George'a Mikana. Ich odejście sprawiło, że NBL rozegrała jeszcze tylko jeden sezon, a następnie skończyła swą działalność. W BAA mistrzostwo wywalczyli Jeziorowcy po pokonaniu 4-2 w finale Washington Bullets prowadzonych przez Auerbacha. Od następnych rozgrywek liga zaczyna funkcjonować pod znaną do dziś nazwą NBA. Opuszczają ją Jets razem z Providence Steamrollers, a dołączają niektóre z drużyn byłej NBL. W pierwszym sezonie pod szyldem NBA do walki o najwyższe laury stanęło 17 drużyn. Pierwsze punkty w jej historii były dziełem Oziego Schechtmana, który otworzył wynik spotkania New York Knickerbockers z Toronto Huskies. Spotkanie miało miejsce 1 listopada 1946 roku. Ciekawostką jest fakt, że statuetka MVP, która jest przyznawana od 1956 roku najbardziej wartościowemu zawodnikowi ligi, nosi nazwę Maurice'a Podoloffa, który trafił również do Galerii Sław NBA, podobnie jak Mr. Basketball, wybrany w 1997 roku do grona 50 najlepszych zawodników NBA. Lista została przygotowana na 50. rocznicę ligi i znalazły się w niej takie osobowości jak Michael Jordan, Wilt Chamberlain, Magic Johnson czy Kareem Abdul-Jabbar. Na zakończenie jeszcze o przełamaniu bariery rasowej. Rasizm był bardzo powszechny, dlatego kluby składały się wyłącznie z białych koszykarzy lub Afroamerykanów, którzy nie uczestniczyli jednak w ligowych zmaganiach. Do desegregacji doszło co prawda już w latach 40. ubiegłego wieku w Narodowej Lidze Koszykówki oraz podrzędnych ligach. Wielu zawodników musiało założyć mundur wojskowy, by służyć państwu, a w końcu zaczęto włączać do składów drużyny graczy o innym odcieniu skóry. Jednak na starcie pierwszych rozgrywek pod szyldem NBA na listach koszykarzy nie było ani jednego czarnoskórego. Dopiero wiosną roku 50. jako pierwszy Afroamerykanin zawodowy kontrakt z ekipą New York Knicks podpisał Ned Clifton, a następnie zadebiutował w lidze NBA. Mógł go jednak uprzedzić Howard Hunter, który podpisał kontrakt z Washington Capitals, ale podczas obozu przygotowawczego został zwolniony. Clifton, popularny również jako Sweetwater, dla Knicks oraz Detroit Pistons rozegrał 8 sezonów, w ciągu których notował średnie 10 punktów i 8 zbiórek w każdym spotkaniu. W roku 1957 wystąpił w meczu gwiazd, mając 34 lata i 3 miesiące stał się najstarszym debiutantem w historii spotkań All-Star. Jednak to Earl Lloyd był pierwszym czarnoskórym graczem, który wybiegł na parkiet NBA.
Dokonał tego dzień przed debiutem Cliftona oraz Chucka Coopera, pierwszego czarnego gracza wybranego w drafcie przez Boston Celtics. Mimo wszystko dopiero w 1958 roku każda ekipa NBA miała w swoim składzie przynajmniej jednego czarnoskórego koszykarza. To już wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj, a w kolejnym odcinku dowiecie się m.in. o przepisie 24 sekund, w ciągu których należy rozegrać akcję, o rodzących się Boston Celtics, którzy będą królowali w NBA przez kolejnych kilkanaście sezonów, a także o napływie gwiazd do NBA. Dzięki wielkie za pomoc w realizacji programu Januszowi, Karolowi i Piotrkowi. Zapraszam na probasket.pl i blog Karola Śliwy. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Yeah. Somalia. Yeah, I spit it for my block. It's an ode. I